Dziękuję, że jesteście ze mną w tej podróży przez czas, technologię i wspomnienia. To były nasze początki, to pierwsze nieśmiałe kroki w Nowej Kuźni, stawiane z nadzieją i niepewnością. W sercu tej ziemi, gdzie cisza mówi głośniej niż miejski gwar, budowaliśmy nasz, być może ostatni dom. W tej maleńkiej, niemal opustoszałej, a jednak przesyconej niepowtarzalnym, nostalgicznym urokiem miejscowości. To miejsce stało się naszą ostoją, naszą Arkadią, azylem wolnym od zgiełku i szaleńczego pośpiechu współczesności, ukrytą przestrzenią pośród szeptów lasów i złocistych, bezkresnych pól, gdzie czas zdaje się płynąć własnym, dostojnym i spokojnym rytmem. Dziś chcę zabrać Was w nieznaną podróż, która łączy przeszłość z teraźniejszością. Postanowiłem zestawić ze sobą dwie ery, dwie filozofie latania. Z jednej strony niegdyś wypasiony, profesjonalny Mavic 2 Pro, prawdziwa legenda w swoim czasie. Z drugiej obecne maleństwo, technologiczny cud, Mini 4 Pro. Dwa różne światy, jeden cel: uchwycić duszę tego miejsca. Ja już znam wynik tego technologicznego pojedynku w jesiennej scenerii, gdzie światło jest zarówno sprzymierzeńcem, jak i wyzwaniem. Wam, drodzy widzowie, pozostawiam przestrzeń do własnych obserwacji i oceny, która wizja, która paleta barw i emocji bardziej do Was przemawia. Niestety, kapryśna jesienna aura nie sprzyja nowym filmowym ułowom. Pogoda, jak to się mówi, stanowczo pod psem. Dlatego dzisiaj oddaję się magii postprodukcji, sięgam do archiwalnych słonecznych ujęć, by tchnąć w nie nowe życie. To również czas na zmagania z potęgą narzędzia. Odkrywam nowe, wręcz zdumiewające możliwości 20. odsłony kombajnu montażowego DaVinci Resolve. To jak otrzymanie nowej palety barw, gdzie każdy suwak i filtr to nowe możliwości.
Do usłyszenia.